W wieku od 4 do 7 miesięcy. Mamy w stawce 3 koty brytyjskie, jednego Devon Rexa, jednego Korata i jednego Ocyketa.
Numer 259 Devon Rex, 270 Korat, 214 Brytyjczyk, 237 Brytyjczyk, 272 Ocicat i 217 Brytyjczyk. 259, 270, 214, 237, 272 and 217. Sześć najpiękniejszych kociąt kategorii trzeciej, proszę Państwa.
Tam jeszcze jest na końcu, zobacz, na końcu jest tak.
Kot z numerem 259 Devon Rex, również z charakterystyczną włosem w kształcie fali, w odróżnieniu od Cornish Rexa, krótsze łapki, masywniejsze, muskularniejsze, bardzo krótka kufa, uszy im szerzej, niżej rozsadzone, tym lepiej, szerokie u podstawy, taki niektórzy mówią E.T. Phone Home. Bardzo rzadki kot rasy Korat, bardzo popularne Brytyjczyki. To stawka młodzieży kategorii trzeciej. Ocicat jako rasa, która w historii innych ras dość niedawno uznana.
A wśród kotów brytyjskich koty o ciekawych kolorach. Kot brytyjski rudy, tutaj po środku w pierwszym rzędzie. Z tyłu szylkretka niebieska, czyli kot z wymieszanymi kolorami niebieskim i kremowym. A tutaj po lewej szylkretka liliowa, czyli mieszanka kolorów liliowego i kremowego.
Ta mieszanka może być różnie postrzegana, prezentowana na futerku albo w formie łat, albo w formie wymieszania takiego, jak Państwo widzicie, włosa koloru dającego takie jakby totalne wymieszanie kolorystyczne, a również zdarzają się w formie regularnych plamek, łat, co również jest dopuszczalne przy kolorze szylkretowym.
Z tych najbardziej albo ten. Z tych mi się najbardziej podoba albo tygrysek, albo szary.
Ale ma krótkie włosy. To te trzy to są chyba takie same rasy, nie? Tylko kolory oczy, sierść, oczy.
Nie.
No to myślę, że inne rasy. Od razu. Nie chciałam takiego kota, bo to jest takie jak dziecko dla mnie. Dziecko to dziecko. Się nie podobają te koty, nie? Tylko ten tygrys.
Nie.
Tak
Bo jak się jest na emeryturze, to
Tak
no właśnie koty mają, psy mają staruszkowie, prawda? No tak na
Mamy już wynik. Rolf głosował na kota z numerem 214, 214, one vote. Władimir głosował na kota z numerem 272, 272, one vote. Pozostali sędziowie głosowali na kota z numerem 259, 259 is the winner.
I Devon Rex pozostaje dalej bezimiennym, a my dziękujemy kotom z numerami 214, Shelby Perła Mazur PL, pani Joanna Mrozowska, 207.